Tak, moi drodzy, zgadza się, kolejny filmik, tak to jest żart, tak całkiem poważnie, oczywiście. Zdecydowałem się zrobić trzeci filmik, tak jeszcze na dzisiaj, tak. Ja wam mówiłem, że dzisiaj trzeciego filmu na pewno nie będzie, tak, że na bank nie będzie. Ale jednak z weny, tak, z chęci, tak i z y, okazji tego, że, chciał, że chciałem zrobić kolejny filmik, no to robię, tak, oczywiście trzeci materiał na dzisiaj. Bo dzisiaj już były dwa filmy, tak, ja wiem, bo tutaj nie będzie żadnej płyty pokazywanej, tak, bo ja będę mówić o różnych rzeczach, tak, twórczych, nietwórczych, ale tutaj nie mam nic do pokazania, ponieważ wiecie, że wszystkie płyty pokazałem swoje, tak, tej to już tak, zresztą wiecie, że ja po, po, powtórzyłem kilka razy tą samą płytę kiedyś, więc wiecie, że powtórek i tak jest dużo, a tym razem bez płyty chyba przeżyjemy, prawda? No właśnie. A ja poza tym chciałem, bo wiecie, że ramka ramką, tak, oczywiście wiecie, że efekt ramki tam jest, obowiązuje, tak, to nie wątpię, ale bo poprzedni filmik, tak, ten drugi, tak, jedyneczkę i dwójeczkę, tak, na dzisiaj, że, że tak powiem, tak, jedyneczkę i dwójeczkę macie do oglądania na Instagramie, na YouTube, tak, yy, zachęcam do oglądania streamingu, tak, tych filmików, bo one tam są do oglądania, tak, zachęcam jak najbardziej. Yy, na YouTube, na, jako filmy, tak, na osobne na kolekcję, tak, zapisane w setach, nie setach, zresztą ja wam dam sety, nie? No, na YouTube, na stronie też dodałem, tak, ja wiem, wyjątkowo, tak, ale tego, tak, tego, bo, jak ja, bo ten filmik się prześle, tak, na pewno jak go wrzucę, tak, za chwilę na YouTube, na Instagramie, w to nie wątpię, ale czy ja wam go dam na stronie, yy, nie wiem, zobaczę, albo tak, albo nie. Ale wiecie, że na YouTube tego wtedy nie będę dawał, bo na YouTube będzie fizyczny filmik wtedy tak wydany, a na stronie czy dam to, yy, zobaczę, dobra? Może tak, może nie, ok? No. Jak będę chciał, to to dam. Jak nie dam, to nic się nie stanie, tak, bo macie te, bo macie inne rzeczy, nie? No właśnie, zresztą wiecie, wiecie co będzie na stronie dzisiaj jeszcze, nie? No właśnie. Te posty linkowe, tak, i ten twórczy z tym, e, tak, cztery linkowe z tymi utworami, tak, Thunderbolt, ostatnimi finalnymi i jeszcze piąty post opisowy z tym, e, z tym uznaniem przez, zagubionym przez YouTube Music, nie? W, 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 w jednej formie, ale formie, nie? No, to wy wiecie, nie? To, to będzie, to będzie, a pozostałe dwa, tak, lub bądź trzy posty będą typowe, dobra? Jakieś typowe, kolorowe, codzienne, zapiskowe, ofertowe, zobaczę. Dobra, coś będzie na pewno. Albo codzienne po prostu. I to tyle, dobra? No, poprzednie filmiki do oglądania macie tam na YouTube, na Instagramie. Ogólnie się dowiedziałem, że te rolki mają znikać za jakiś czas. Nie wiem kiedy, nie wiem jak, ale mają znikać. Ja potem stracę wszystkie rolki, które nagrywałem, tak, no, no akurat tych dawnych mi nie szkoda, tak, za bardzo, bo macie je na YouTubie, ale wiecie, że te, co nagrywam teraz, tak dla was, tak, z twórczości, nie twórczości, głównie twórczości, wiadomo, wiecie, że ja podobno oni je przeniosą, tak, na inną aplikację. Oczywiście ja tu nie będę mówić szczegółów, tak, bo to jest ich sprawa, tak, to nie, nie wiem kiedy to się stanie, tak, nie wiem, nie znam szczegółów, ale dowiedziałem się, że tak to będzie, że podobno rolki znikają, tak, i ich nie będzie, tak, bo na YouTubie to będzie, tak, na YouTubie będą rolki, tak, te co wydaję, ta też będzie na YouTubie, tak, w to nie wątpię. Dzisiaj, dzisiaj na Instagramie ona będzie, tak, ja wiem, tylko chodzi o to, moi drodzy, że tutaj wam ogłaszam, tak, nie chodzi, to nie jest moja decyzja, tylko ich, tak, nie będę ich podważał, tak, nie będę ich oceniać, bo Bo wiecie, że o, o nich jest Rut Era, tak, from the Vault, <laughs> no właśnie, a, a to nie jest moja sprawa, tak, i to nie, to mnie nie, to mnie nie oceniać, prawda, takie rzeczy. Ja tylko wam mówię, także do końca roku pewnie te rolki, co nagrałem do tej pory, tak, twórczych mi nie szkoda, bo twórcze ja mogę wydać od razu, nie wszystkie. To mi nie jest szkoda, bo twórcze ja mam wszystkie zapisane, więc to tak, tylko gorzej, gorzej z kamery, bo wiecie, że ja te filmy usuwam wtedy, nie? No właśnie. Wszystkie macie usunięte trwale z urządzenia, a czy na YouTubie? Nie, na YouTubie są, tak. Bo YouTube zostaje, strona zostaje, Instagram też zostaje, sety, niestety, relacje, tak to zostaje, tylko żorki, jak znam życie, pewnie kiedyś tam się skończą, na pewno będą na innej aplikacji, czy jakoś tak, nie wiem, nie wiem o co chodzi do końca, ale jakoś tak ma być, że na innej aplikacji i, i podobno ma się zaczynać od zera, nie? A to wiecie, że nie lubię tego, nie? No ale to nie chodzi o was, nie będę tutaj wam przynudzał, tak, bo to nie jest temat odcinka, tak, a inne rzeczy są ważniejsze, takie lepsze, a to jest taka informacja taka na ogół, nie? Tylko na ogół, taka rzecz, że się sam dowiedziałem tego, że ja w ogóle się dowiedziałem o tym, tak dzisiaj w ogóle przed chwilą, tak dosłownie, więc zszokowało mnie to, no ale mam nadzieję, że tak szybko nie wejdzie w życie, nie? Nie chodzi o was, nie chodzi o ciebie, tylko nie, że mi się spieszę tak do tego, bo ja nie chcę rolek stracić tak tych odcinków, bez to odcinki, no ale kiedyś to na pewno będzie miało miejsce, nie? No. No cóż, dobra. Co musi być, to będzie, nie? No. Ja sobie piję oczywiście tutaj soczku, tak, tego mojego ulubionego. Ja już sobie kończę ten, yy, jak to się nazywa? Monoinporność, nie? Odporność, no właśnie. Czy ma odporność, czy nie wiem, ale no dobry jest, więc popiję sobie tak. No i oczywiście za pół godziny, tak, za około pół godziny będę dawać dla was te, głównie tak, głównie tak, dzisiaj jeszcze tak, głównie twórcze na temat tych utworów, nie? Na YouTubie. Tutaj na Instagramie jako posty, relacje i na stronie też jako se, tak, yy, osobne zdjęcia, nie? Czyli te materiały, nie? Wiecie, o co mi chodzi. No, linkowe i ten piąty, nie? No. A typowe będą akurat tylko na Instagramie. My mamy robić na Ouija, jo? No. Dobrze, mnie to jest swędzi. <laughs> No, dobrze, okej. Mniejsza o to. No, to nie do was, nie? No. No dobra, bo tam, bo tutaj podejrzanej nie mam, tak, ale oczywiście wiecie, jakie rzeczy są najważniejsze, tak, jakie, najwa-, jakie ważne, tak i tak dalej. W biografii wiecie, co macie, na stronie macie tylko twórcze. Tak jak mówię, właśnie te materiały, tak, z tymi filmikami, tak wyjątkowo specjalne materiały. Całą szóstkę macie do zobaczenia na, na, na Instagramie, tak, tylko mi chodzi na stronie, tak wyjątkowo. Bo, bo ja czy dam to, tak, czy dam set z tym jeszcze na stronie, może tak. Albo nie, albo, albo, albo tak, albo nie. Dobra, zobaczę jeszcze, dobra. Bo na razie tam inne rzeczy, tak, inne rzeczy są ważniejsze. A czy to dam na, na Instagramie, tak, tylko na stronie to zobaczę, dobra, to akurat zobaczę, nie? No, bo reszta będzie, a czy to będzie, zobaczymy, dobra, no. Ale inne rzeczy oczywiście będą, tak? My też robimy na taka, taka, jo? Też na goła dupa, jo? Tyłek, no, taka, taka, już czas. No, piranie nago.
Chcecie zestawów nego? Siurek, węża. Tej pany gołą dupą. No. Już czas. Znowu coś, nie wiem. Zawsze coś, nie? Norma odcinka. A idzie się wykończyć, ale nie przy was, nie? No. Zawsze coś. No dobra. Więc tutaj będę mówić różne rzeczy, tak, nie, już nie mam żadnych konkretnych planów do powiedzenia, tak, tylko powiem to, co chcę, tak, i co będę chciał, tak, co uważam za stosowne i to tyle, tak, bo jak będzie piętnaście, czternaście minut albo piętnaście, to już kończymy odcinek, dobrze? Ja go wtedy wydam, tak, bo ja się jeszcze idę, muszę umyć, prawda? No ja się jeszcze nie umyłem, a mycie też jest ważne, nie na dzisiaj, no właśnie, kąpiel, kąpiel, niekoniecznie, no właśnie, telefon zostawiam oczywiście, no dobra. I to wszystko, tak, bo z takich rzeczy ogólnych, tak, to wszystko zamy to zamykamy, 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 tak, o, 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 finalne utwory na Thunderbolt macie do słuchania od, od wczoraj, nie, od przedwczoraj chyba mi się wydaje, albo od wczoraj, więc zachęcam streamingu tych utworów, bo cztery ostatnie utwory są wydane, tak, linkowe dzisiaj do nich będą, a pozostałe materiały z nimi, tak, macie otrzymane z wczoraj, yy, tak, z wczoraj, z przedwczoraj na pewno, a jak nie z przedwczoraj, to przedwczoraj, prawda, Zresztą wiecie, że ostatnie dwa dni były głównie tematem tego, więc wiecie, że to tam jest, tak, i wtedy listening jak najbardziej, tak, streamingu zachęcam do tych utworów, ale pozostałe utwory też są ważne i też są życiowe, tak, bo wiecie, że materiał do kupienia będzie fizycznie, tak, na płytach, tak i na winylach, na wizytówkach i na pudełku, nie, to wy wiecie, nie? No. No tak, zresztą wy już to znacie, a część utworów każdy wariant to wiecie, nie? Winylowy C D. Mm. Też robimy na tablicy, ją. Halo? No. Dzisiaj spać z tablicą. No. Okej. Okay. Znowu coś. Włosy latają. No ale my robimy na tekę tekę. No robimy. Oj, oj. No. W pytaniu. W Amazonii. Dobrze. Ja się tu wkurzam, ale nie na ciebie. Nie. No dobrze. I to wszystko z tych rzeczy ogólnych, dobra? Zamykamy tą ogólnikową, aktualne, nieaktualne, bieżące i tak dalej. To jest trzeci filmik na dzisiaj, nie? W to nie wątpię, nie? Trójeczka i finalny, czyli czwartego dzisiaj na pewno nie będzie. To na pewno. I przechodzimy do kwestii twórczych, dobrze? Teraz. Bo o lodzie, tak, czy tam o dobry fakt, zimna herbata, no też są tak samo ważne, cenne ery, tak jak wodne ery, tak, bo czysty z czysty wiecie co będzie, z wodą, że jak mówiłem co będzie, z wodne nie też wiecie co będzie, tak, fizycznie, tak nie fizycznie, zresztą wszystko z wodne nie wszystko fizycznie będzie. Wariant okładkowy tchórnią z będzie drugiej folią, tak, tak, to nie wątpię, tylko mi chodzi z living setka za torba, tylko mi chodzi z tą ramką, nie? No bo cena płyta nie, tak pudełko nie, ale tchórnią z wariant akurat z ramką, tak będzie, bo to jest R na ramkę, tak, to akurat jest na ramkę.
Zresztą wariant na który będzie w przyszłym roku, tak, też będzie na ramkę, tak. Dzisiaj go nie będzie, ja wiem, ale tak samo dwójeczka z Creativity, tak, ona też będzie na ramkę, tak. To też na ramkę i wariant Smoke też na ramkę. Tego nie ma jeszcze dzisiaj, ja wiem, bo do połowy października, tak ja wam mówiłem, że to będzie zapowiedziane, tak, przygotowane i zapowiedziane, ale i też z Creativity dwójeczka, tak, też będzie ramka, tak, tutaj ramka, okładka ramki, fotki ramka, tak. Zresztą tak będzie fizycznie przy kupeniu. Tak jak widzieliście Taylor Swift, tak, wariant jeden, wariant drugi, kiedyś widzieliście Standard C D, tak, widzieliście winyl, prawda, jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, tak ramką mi chodzi. Nie, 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 nie taka jak jest na minę, jest tak, do tortura, tak, nie, nie o to mi chodzi, bo akurat na, na, na jej nowej płycie nie ma ramki tak żadnej, o dziwo, o dziwo, no właśnie, ale nie ma, to nie ma, no powinno być, nie? No właśnie. Ale oczywiście tam ramka fizycznie na, na poszczególne ery, wiecie jakie będzie, nie do krzeństwa, tak, Skrzydłem Staw, tak na lód. Bo Skrzydłem Staw to nie jest era aż tak bardzo ważna jak lód, tak, czy dobry fakt, zimna herbata, tak, to jest o, są Palego żołnierz, o właśnie wolność, to już są ery o wiele ważniejsze niż, bardziej cenne niż Skrzydłem Staw, ale Skrzydłem Staw to też jest From the Vault, tak, też epka, też są warianty, tak, epkowe, yy, do kupienia każdy wariant pięcioutworowy będzie tak fizycznie, na jakiej folie, tak, yy, pięć edycji, o ile pamiętam, pięć wariantów, tak, pięć exclusive covers, prawda, tak, prawda, oficjalny wariant też, ale exclusive covers też tam jest wydane, kiedyś tam było, na YouTube na stronie, tak, a niestety była kiedyś, kiedyś wydana oficjalna epka. Oczywiście ja nie muszę wam mówić, tak, że ja te rolki prawdopodobnie z twórczości też pewnie stracę kiedyś tam, ale mam nadzieję, że nie dzisiaj, nie? A zmieniając temat, tak wracając, bo zależy, że wam to o tym mówię, no ale to jest też ważne, a no, to kiedyś będzie na pewno, nie? No, te rolki. I teraz będzie zamartwianie się, kiedy te rolki usuną, nie? Nie wy, tylko oni, nie? No. Ja to nie dzisiaj, mam nadzieję, nie? No. No dobra, więc tam właśnie pudełka do tej ery nie ma, kasetek nie ma, tak, ale winyl, C D, torby to już będzie do kupienia, tak, pięć edycji, okładka ramowa, tak, też z ramką, tak, każdy wariant bluzowy, torbowy, winylowy C D z ramką, tak, z Staw, oczywiście, od pięciu utworów, tak, zapisywano Vault, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Na winylu side'ów nie będzie, bo to jest era na ramkę, tak, ja wiem, ale nie ma side'ów, ponieważ to jest tylko pięć tracków, tak, od, od zmienić to co ważne, tak, wiele brakuje, czy tam jeszcze wodospad, o właśnie, to są utwory i na oficjalną płytę, Ep, Standard Ep i na warianty. Czy tak jak w przypadku Wodną Rzek, to jest materiał ten sam, tylko okładki inne, zdjęcia inne, filmiki inne, tak, wydane to było kiedyś, tak, ja wiem, to było kiedyś tak wydane, linkowe, setowe też były na ten temat, relacje, posty, sety, niesety, zachęcam do streamingu, tak, ale Loot from the Vault jest ważniejsze oczywiście. Bo do lodu też będzie pudełko, tak i na, bo takie macie profil strony, tak, tak będzie okładka pudełka lodu, tak, fizycznie.
Tak będzie ramka, tak, pudełko z ramką, tak, krystalik z ramką, tak, okładki coverowe z ramką, wizytówki yy, z ramką, tak, okładkę frontową z ramką, tak, czyli tą ramkę, tak, co macie tutaj, tak, dokładnie tutaj, tak, to jest dokładnie, to nie, to nie, tylko to, tak, taką ramkę będziecie właśnie mieć, tak, o taką właśnie mi chodzi fizycznie, tak, u mnie, na płytach, tak, na D V D też, na Wideokrólestwa też, a zresztą tak też, na Sony dwójeczkę też, no w C D na Deluxe, ale na to też, dobrze, no bo tu macie u niej, tak, ja wiem, ale wiecie, że u mnie taka ramka dokładnie taka sama, tak jak jest u niej, taka będzie właśnie. Z przodu, z tyłu, tak, fotki w środku też będą miały ramkę, bo u niej też tu jest ramka, tak w środku, więc u mnie też takie właśnie coś będzie, tak? Okej, dobra, tak jak wam dzisiaj pokazywałem, nie? No, zresztą tak i tak dalej, tak, Wonelię też, tak, Crimson i tak dalej, i tak dalej, dobra? Ewolucja, nie? Etapy, nie? Tak, to na te na te ery ramek nie ma, tak, też są warianty, ale są bez ramki, tak, ale fizycznie wiecie, że ewolucja etapy też będą pudełko, tak, fizycznie, zresztą co z tych będzie, to wiecie, prawda? No tutaj o nich mówić nie będę, tak, bo mówię o lodzie. Ale zostanigowo, tylko się streamingowo, ale pięć fizycznie do kupienia na C D na winylu będzie, bo winyl też z ramką, tak, poza torba do okładki filmowej też będzie z ramką, tak, i to poza torba do album wersją, tak, też będzie z ramką, tak, okładka mała z tyłu. No i folię to wydałem, sobie wracamy, tak, żeby to i to, żeby to i to, pięć autorów, tak, od jeden do pięć, prawda, zapis Root from the World, tak, zapis coveru, tak, na naklejce z tyłu, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, tak, H D, important, bonus jeden, bonus dwa, oficjalny cover, stare single C D, oczywiście coverowe single C D będą też na, win na, na winylach, na busach, na torbach i na C D, dobrze. Jedno nagranie oczywiście, tak, jeden nagraniowy wariant, tak, fotki w środku, tak, każdy ma inne. Winylowe C D, pięć ekskluzywnych covers, prawda, z pięć ekskluzywnych coverów. czternaście autorów jest streamingowo, wiem, że jest post, wiem, że były jakieś od życia, nie od życia, tak, produkt wydaniowy jest, tak, link, linkowe jakieś były, setowe, od życia, nie od życia, tak, to jest album seryjny, tak, bardzo ważna era, tak, sorry, że tak chodzę, ale to łóżko musi pajacować, nie, my już, my, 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 już, my już i tak kończymy, więc spokojnie. Teraz powinno dobrze, bo ruch jest ważny, nie? No właśnie, a co ja będę siedział, nie? Cały czas. No, ale już kończymy, moi drodzy, bo to już czas na odcinku, nie? No, kończymy, dobra. E, to wszystko, co chciałem przekazać, bo, bo za, za, teraz idę się myć, tak, a jak się umyję, to wtedy wam dam te różne y, twórcze, tak? I jeszcze typowe na YouTubie, tak? Wtedy to, co będzie na Instagramie, to też będzie i na stronie, dobra? No, to tyle, dobra? Luton Robot oczywiście jest hit, tak? To, jest, to będzie era na ramkę, dobrze? No.